No to jest trochę powrót do takiej naszej mm, tradycji. Stąd Katowicki Diament Edukacyjny przy współpracy oczywiście z Uniwersytetem Śląskim.
To jest nasze miasto, nasz najważniejszy kampus uniwersytecki jest w Katowicach. Konsorcjum Miasta Nauki stworzone przez siedem uczelni publicznych Katowic w związku z tytułem Europejskiego Miasta Nauki dla Katowic na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty także ma siedzibę w tym mieście. W związku z tym wszystko, co się dzieje z edukacją w Katowicach, jest nam bliskie, leży nam na sercu.
Ten diament jest o tyle ciekawy, że on nie jest tylko i wyłącznie za wyniki w nauce. To jest za całokształt swojej działalności w różnych kategoriach i sportu, i kultury, i społeczna również jest nagroda. Więc jeżeli ktoś jest wybitny w jakiejkolwiek dziedzinie, może się o taki diament ubiegać i oczywiście taki diament komisja prawdopodobnie przydzieli.
Oni są bogactwem miasta, ponieważ tam, gdzie jest dobra edukacja, tam kwitnie życie miejskie, tam ludzie się osiedlają po to, żeby najpierw swoje dzieci posłać do dobrych szkół, potem żeby studiować, a często tam, gdzie studiują, także wybierają miejsce do pracy i życia. Ten dzisiejszy wieczór jest dowodem na to, jak fantastyczne dzieci i młodzież mamy. Naszym obowiązkiem prezydentów, rektorów, profesorów jest dbać o nich ze wszystkich sił.
Zachęcam z tej strony wszystkich naszych uczniów katowickich, którzy mieszkają w Katowicach, którzy uczęszczają do naszych katowickich szkół, o to, aby jeszcze bardziej wytężyli swoją pracę po to, żeby właśnie w przyszłości móc uzyskać taki diament, bo w przyszłym roku kolejna edycja Katowickiego Diamentu Edukacyjnego. I mam nadzieję, że poznamy kolejnych młodych ludzi, którzy mają coś w sobie z diamentu.
Inwestycja w edukację na każdym poziomie zawsze się miastu, gminie, regionowi, państwu opłaca. Ta edycja, która pod pewnymi względami była wyjątkowa, że miasto i uniwersytet wspólnie fetowały świetnie uczących się uczniów i uczennice, to jest dobry prognostyk na kolejne edycje, które moim zdaniem powinniśmy realizować wspólnie, a gościnne mury uniwersytetu zawsze z chęcią przyjmą tych, którzy chcą się uczyć i którzy są nadzieją tego miasta i tego kraju.